Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś jestem po BlizzConie, jest już koniec, wszystko zostało ogłoszone, co miało zostać ogłoszone. Jeszcze pewnie na przestrzeni kolejnych tygodni, miesięcy będą ogłaszane nowe informacje, ale po BlizzConie, który miał nie być tym Warcraftowym, World of Warcraftowym BlizzConem, e, pojawiło się i tak masa niesamowitych informacji i dzisiaj, żeby gdzieś od czegoś w ogóle zacząć, postanowiłem zrobić taki ogólny, wielki recap wszystkiego, co gdzieś tam się na BlizzConie pojawiło. No i oczywiście tutaj między wierszami pojawia się bardzo dużo informacji, które będę później, później rozbrajał w innych materiałach poświęconym specyficznym tym właśnie rzeczom, aby po prostu porozmawiać sobie w detalach, ponieważ mówię, jest tam dużo tych informacji. E, więc to jest to. No i teraz przejdźmy sobie do tego, co tam się oczywiście pojawiło. A więc pierwszego dnia rozpoczynamy od panelu What's Next, czyli panel, który jest poświęcony temu, co ma pojawić się w World of Warcraft dalej. Mamy oczywiście siedem zero, które jest świetne, siedem jeden, które jest, o, jeszcze niecałe nawet wyszło, ponieważ czekamy jeszcze oczywiście na raid. No i oczywiście teraz dowiadujemy się, co tam dalej. No i jadąc tutaj dalej naszymi screenshotami, wybaczcie, że w takiej formie muszę to robić. Mamy Iona Hazzikostasa, który rozmawiał o tych wszystkich nowościach. No i pierwszą rzeczą, którą, o której opowiadał, to jest oczywiście filozofia patchy World of Warcraft, czyli jak oni tam ten patch, patche tworzą, jakie patche uważają za duże, małe i tak dalej, więc tutaj takie jakieś tam rzeczy. No i pierwsza rzecz, która pojawia się, to jest patch siedem jeden pięć. siedem jeden pięć, jak widzicie, no to to jest część patcha siedem jeden, natomiast piątka wskazuje, że to jest update do tego patcha, czyli to będzie ten jeden z mniejszych patchy, który i tak jest moim zdaniem ogromny. W skrócie to będzie taki mały patch wprowadzający zmiany, które gdzieś tam mogą być niezależne od danego czegoś, co dzieje się w tym patchu. Przykładowo nową rzeczą, którą wprowadzi ten patch, będą to Mists of Pandaria Time Walki. Jak najbardziej okej, myślę, myślę, że dobry pomysł, time walking tutaj będzie, myślę, że dobrym pomysłem, dlatego że no, te Mists of Pandariowe instancje były naprawdę fajne, więc to jest to. Następnie mamy Return of the Brawlers Guild i wraca Gildia Szubrawców. Jezusie drogi, powiem wam, tak brakuje mi Brawlers Guild. Zrobiłem wszystkie dwa sezony na maksa jak mogłem. W Warlordsach nie było Brawlers Guild, z tego co pamiętam. Albo było? Już sam nawet nie pamiętam, chyba, chyba nie było. W każdym razie tak to mniej więcej wygląda, że to wraca. No i oczywiście będzie to odświeżone miejsce kompletnie, więc pojawią się nowe walki, będą nowe rzeczy, przykładowo jak, nie wiem, randomowo wrzuci wszystkich na arenę i będzie jakiś wielki raid boss dostosowany do ilości osób. No mówię, przede wszystkim nowe walki, jestem podekscytowany, będę miał co nagrywać, naprawdę jestem wielkim fanem Brawlers Guild i bardzo fajnie, że to powraca.
Kolejną rzeczą, którą wprowadza patch siedem jeden pięć, będą to takie micro holidays, czyli mikro małe święta. O co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, że pojawią się w jednym dniu, jednym konkretnym dniu co roku jakieś konkretne wydarzenia, przykładowo Ahn'Qiraj Remembrance Day, czyli nic innego jak Dzień Pamięci Ahn'Qiraj. I w tym dniu, który tam zostanie wyznaczony, i ten dzień to jest nic innego jak pierwszy raz na pewnym serwerze, gdy otworzono, otwarto w sumie bramy Ahn'Qiraj, to ten dzień będzie właśnie jako dzień tego święta, gdzie to nie będzie jakieś takie wielkie święto, można coś zdobyć, aczkolwiek każdy, kto przyjdzie wtedy na to święto, dostanie jakieś tam, wiecie, achievementy i tutaj w, w przypadku Ahn'Qiraj to musimy pójść do Ahn'Qiraj i tam tak samo jak kiedyś zbierać przeróżne materiały, robić P V P obiektywy i w zasadzie będzie to taki wielki P V P event akurat tutaj, jeżeli chodzi o to, ponieważ będziemy walczyć w tym jednym dniu o to, czyja flaga frakcji zawiśnie na bramach Ahn'Qiraj przez cały rok. Czyli jeżeli Horda wygra, to przez cały rok na Ahn'Qiraj będzie wisiała hordowa flaga. Jak Alliance wygra, no to aliancka. No i tu mamy jakiś Volunteer Guards Day, czyli mm, Dzień Strażnika, gdzie można wcielić się w rolę strażnika. O tym jeszcze będę oczywiście rozmawiał, więc jest tutaj pełno. Blade's Edge Mountain Arena e, zostaje update'owana, wszystkie mechaniki zostają e, takie same jak były, więc o to nie ma co się martwić. Zmienia się tylko oczywiście wygląd, o tym też jeszcze porozmawiamy. Mm, Patch siedem jeden pięć wprowadza jeszcze jakieś tam, e, wiecie, zmiany w klasach, statystyki, bawienie się, bla bla bla. No i oczywiście teraz zaczyna się coś ciekawego. Patch siedem dwa. Mówiłem o nim. Mówiłem, że ten patch siedem dwa się pojawi. W skrócie, żeby szybko przelecieć, bo chcę oczywiście w detalach opowiedzieć o tym patchu. Jest to Tomb of Sargeras, czyli dosyć szybko. Dosyć szybko trafiamy do grobowca Sargerasa. No i tutaj, jeżeli chodzi o to, to będziemy kontynuować Broken Shore kampanię. Mamy kontynuację Class Order Hall Campaign. Zajebiście, naprawdę fajnie. Mamy nową frakcję Armies of Legionfall, o której też opowiem, no i nowe World Questy. Tutaj mamy pokazane mniej więcej, jak wygląda ten Broken Shores w tam-, tamtym momencie. Na co warto zwrócić uwagę, to to, że niektóre miejsca, jakby to zostaje troszeczkę powiększone, ten Broken Shores. No i zobaczymy na pewno parę takich miejsc, gdzie pojawiają się nagi i, i zobaczcie, że tu, tutaj to wygląda z tej strony, jakby woda wokół została nieco wysuszona, jak sami możecie zobaczyć, albo jakaś wyspa została podniesiona, albo coś, ale za Tomb of Sargeras, bo to jest rzut z za Tomb of Sargeras, jest woda po prostu, a tutaj zobaczcie, że mamy kawałek jakiejś wyspy. No i oczywiście, co my tutaj mamy? Broken Shore, budujemy sobie jakąś bazę, wybieramy sobie oczywiście jakieś tam budynki, no może przypominać trochę Garrison, e, wygląda to mniej więcej w ten sposób, że możemy sobie wybrać jeden z tych budynków i ten budynek będzie kompletnie zmieniał gameplay na tej, na tej wyspie, dodając nowe world questy, nowe zadania, nowe rzeczy, wybieracie co chcecie.
E, Dalej lecimy. Legion Assaults. E, W patchu siedem dwa pojawią się też jakieś takie ataki, mm, które przypominają te, które pojawiły się w, przed dodatkiem po prostu. E, I w którymś momencie będzie coś takiego, że cała kraina po prostu zostanie zmieniona, mobki zostaną zmienione. No i pojawią się e, inwazje i te inwazje będą w formie World Questów, czyli e, coś takiego, jak widzicie tutaj mamy e, te takie znaczki, proszę, można się udać, po prostu zrobić jakiegoś questa, no i oczywiście te questy będą też się na przykład zaliczać do waszych tam kasetek, które są z danej reputacji, czyli te cztery questy dziennie. Dalej mamy Flying, o Boże. To jest coś, co mnie troszeczkę zawiodłem się, szczerze mówiąc. Bardzo się zawiodłem, aczkolwiek widzę, jak Blizzard planuje, co planuje, więc to nawet ma sens, ale o tym jeszcze porozmawiamy. Latanie wraca, część druga Pathfindera będzie właśnie w patchu siedem dwa. Zrobicie to, latacie i tyle. Kolejna rzecz to jest to, że pojawiają się mounty klasowe dla danej klasy. Pod sam koniec kampanii każda klasa dostanie swojego unikalnego mounta. Mamy tutaj Monka, mamy Warlocka, Hunter, jest po prostu pełno tego tak naprawdę. Każda klasa ma swojego mounta. No i niektóre, niektóre właśnie mounty będą dostosowane pod specjalizację. Szaman ma po prostu tak niesamowitego mounta, takiego elementala wielkiego. Druid zamienia się w jakiegoś tu puchacza i tak dalej, jest pełno tego, aczkolwiek tam będą jeszcze zmiany odnośnie właśnie specjalizacji w danych klasach, czyli jeżeli na przykład Priest ma takiego ładnego puchacza białego, taką sówkę, no to Shadow Priest dostaje taką czarną sowę. siedem dwa wprowadza również Tomb of Sargeras jako dziewięciobossowy raid, gdzie po prostu schodzimy w dół tego całego Tomb of Sargeras. Tu gdzieś powinien być, proszę, proszę bardzo, taki screenshot, gdzie schodzimy po prostu w dół tego Tomb of Sargeras w poszukiwaniu Eye of Aman'Thul, czyli oka Aman'Thula. W międzyczasie będziemy walczyć z różnymi bossami, będą to demoniczne właśnie takie klimaty. Będzie trochę nag i będzie trochę takiego mistycznego e, właśnie tutaj klimatu. E, mamy tutaj oczywiście nowe moby, które się pojawiają. Proszę bardzo, tak tutaj wyglądają. Tak wygląda awatar Sargerasa. Proszę bardzo, to jest awatar Sargerasa, który, z którym właśnie lata temu walczyła e, strażniczka Egwene. No i powraca nasz, kurde, tutaj przyjaciel, czyli Kil'jaeden, który ma w końcu nogi. E, i on też ma się tutaj pojawić. Jest to bardzo ciekawy motyw, ale o tym będę mówił jeszcze e, później. No i teraz siedem dwa wprowadza jeszcze nową instancję, niczym Icecrown Citadel, czyli Cathedral of the Night. Katedra, będziemy się po prostu zamiast w rajdzie będziemy schodzić w dół, natomiast katedra, czyli instancja, będziemy iść po prostu w górę. I fajnie, bo z instancji tej pięcioosobowej będzie można zobaczyć to, co jest na dole, jeżeli chodzi o raid. Czterobossowy dungeon, który opowiada nam, nam różne historie, heroiczna i myth, Heroic i Mythic jest tylko tutaj dostępny.
I tutaj ponoć użyjemy, użyjemy Aegis of Aggramar, e, więc to tak to tutaj wygląda, proszę bardzo, że tutaj po prostu będziemy sobie iść tędy dookoła, jak widzicie, a tutaj na dole po prostu tędy dołem się idzie, jeżeli chodzi o raid. Tutaj będą jakieś wiszące ogrody i tak dalej, no jest pełno tego. Mamy tutaj oczywiście jakieś bossy. siedem dwa wprowadza także P V P Brawls, czyli takie bójki, które są inspirowane innymi grami Blizzarda, między innymi Hearthstone oraz od niedawna Heroes of the Storm, gdzie co tydzień będą pojawiać się jakieś różne eventy, które mają po prostu być zabawne. Tyle po prostu mogę powiedzieć. Przykładowo wróci tutaj nic innego jak Tarren Mill versus South Shore, który pojawił się na dziesięciolecie World of Warcraft. Będziemy mieli jakieś tam różne inne rzeczy, jak powiedzmy kapowanie flagi bez potrzeby posiadania flagi, czyli powiedzmy to taki śmieszny tryb, gdzie e, nawet jeżeli wroga drużyna ma naszą flagę, to i tak my możemy tą flagę oddać, tak jakby, e, więc tak to, to wygląda. No i powiedzmy Packed House, czyli na danej arenie będzie piętnaście na piętnaście, czyli piętnaście osób na piętnaście osób na arenie, przykładowo tu mamy Blade Edge Mountains, e, mamy też jakieś tam różnego rodzaju e, zmiany, jeżeli chodzi o Battlegroundy, czyli u, akurat w tym Brawl będziemy mieli śnieżny e, Alterac Valley, no i jakieś takie tutaj Change Gravity, czyli że wszyscy w którymś momencie zostaną podrzuceni do góry. No po prostu pełno tego się tutaj pojawia, to jest bardzo fajny pomysł. siedem dwa również wprowadza jakieś nowe mechaniki, przykładowo będą nowe traity, na które będziemy mogli wydawać nasz Artifact Power, będziemy mogli wydawać czwarty punkt w każdy nasz perk, nowy knowledge oraz zobaczcie, jak sami tutaj możecie zobaczyć, nic innego jak właśnie relikty, które oferują nam dwie rangi, ulepszając nam dwie, dwa właśnie tutaj traity oraz super item level, jak sami widzicie. No i jeszcze mamy tutaj nic innego jak takie rzeczy, jak nowe wyglądy artefaktowe, które będą oferowane za taki mega, mega trudny klasowy challenge. O tym jeszcze porozmawiam. Niedźwiedziołak, o mój Boże, o so much Diablo dwa, o! Zajebista rzecz, naprawdę. Piękne bronie, bardzo fajne, można sobie oczywiście je wszystkie sprawdzić, nie będę tutaj po prostu leciał. Coś tutaj się jeszcze pojawia, tak, zostaną troszeczkę podboostowane heroiczne oraz mityczne instancje, żeby po prostu nie odstawały one, żeby cały czas heroiki oraz mythiki były warte robienia. Karazhan zostanie podzielony na górną i dolną część oraz jakieś nowe afiksy. Więc recap patcha siedem dwa, nowe questy na Broken Shores, Raid Tomb of Sargeras, instancja Cathedral of Eternal Night, Legion Assaults, czyli te takie world questy, które pojawiają się w krainie, P V P Brawls, czyli te takie bójki śmieszne, Artifact Challenges oraz nowe traity, czyli te challenge, ten taki ostatni etap, który ma sprawdzić waszą klasę, Dungeon Updates, update'y w instancjach, latanie, Epic Class Mounts, czyli te nowe mounty oraz wiele, wiele więcej. I tutaj Niby koniec, ale czy to jest naprawdę koniec? Co dalej? Przecież dostaliśmy patch siedem dwa, który jest Tomb of Sargeras. To w sumie koniec, mamy zamknąć drzwi i tak dalej. Moi drodzy, miałem rację. Miałem rację, mówiłem wiele razy. Weźcie, zapiszcie sobie to, co mówił Nexos, czyli nic innego jak Argus. Sam, sam Blizzard powiedział, że następną rzeczą, jaką będziemy robić jeszcze w obrębie Legionu, będzie to właśnie podróż na Argus. Argumenty, które wam przedstawiałem jeszcze gdzieś tam w filmach, gdzie był taki spoiler, spoiler, tam dużo takich spoilerów, e, właśnie opowiadałem wam dokładnie o tym, co będziemy robić i o tym chcę jeszcze porozmawiać, będzie dedykowany odcinek, ale sam Blizzard powiedział, jestem naprawdę podekscytowany, bo możliwe, że szykuje się największy content patch, jaki kiedykolwiek się pojawił. Na Legion e, po prostu wygląda niesamowicie, no co tu dużo mówić. No i pojawia się oczywiście jeszcze mega, mega dużo rzeczy, jeżeli chodzi o w ogóle BlizzCon jest pełno, naprawdę pełno. Tutaj e, jakiś powiedzmy panel opowiadający o cinematikach, co się działo, też go oglądałem, bardzo, bardzo ciekawa rzecz, bardzo fajnie zobaczyć pra- pracę tych animatorów, którzy wykonali niesamowitą robotę, bo zrobili prawie że dwa razy więcej cinematików i szykują się oczywiście na więcej tych cinematików w przyszłości. No jest tu pełno podziału, podziałów i tak dalej odnośnie jak, jakichś tam retrospektyw, przykładowo pokazują nam, jak miały wyglądać artefakty, mniej więcej w ten sposób miało to wyglądać, rozwój tego artefaktu, tutaj jakieś pierwsze wersje, tu możemy zobaczyć sobie jakiś wygląd Ashbringera taki śmieszny. No jest pełno tego tak naprawdę i o tym wszystkim będę chciał wam opowiedzieć w następnych odcinkach, które będą podzielone na sekcje, przykładowo sekcja opowiadająca o patchu siedem jeden pięć, sekcja opowiadająca o, powiedzmy, nie wiem, o mountach, o class order hallach i tak dalej, więc mam nadzieję, że wam się podobało i oczywiście mam, mam nadzieję, że ocenicie też ten film. Ja się biorę do roboty i będę chciał wam wszystko przedstawić oraz moje teorie i tak dalej, więc najpierw przedstawimy sobie wszystko, później pokażemy teorie moje i jakoś będziemy się po prostu dobrze bawić, bo content, który tutaj się pojawia, o mój Boże, o Jezusie drogi, powiem wam, że to będzie, to będzie po prostu coś niesamowitego.